Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Wystawa Nasi chłopcy. Dużo już o niej mówiono. Ja nie chciałem wyskakiwać od razu z tym, chociaż powiem Wam, mnie osobiście, jak ja usłyszałem wystawa Gdański Nasi chłopcy, a przedstawiany Wehrmacht, to jeszcze nie zapoznałem się, jeszcze nie przeczytałem mm, odnośnie czego tam chodziło i czego dotyczy wystawa, a już byłem zagotowany. Wehrmacht? Tylko tyle wiedziałem. Wehrmacht? Nasi chłopcy? Nasi chłopcy to byli na barykadach Warszawy. Nasi chłopcy to byli, ginęli na Westerplatte. Nasi chłopcy ginęli, ginęli na, w różnych miejscach na całym świecie. To byli nasi chłopcy. Te małe brzdące, którzy biegali tam jako łącznicy. Te wszystkie młode kobietki, które mogły żyć. To były nasze kobietki, a nie ludzie w Wehrmachcie. I o tym sobie porozmawiamy dzisiaj. Przedstawię Wam, co się pisze w gazetach, co mówią ludzie, a przede wszystkim przedstawię Wam krótki filmik, kilka zdjęć, co moją uwagę zwróciło, zwróciło i jeden taki ciekawy filmik ludzi i ich opinia. Myślę, że to wszystko razem do kupy stworzy Wam jakiś obraz. Ale zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, kliknij subskrybuj, zaznacz dzwoneczek, który sobie tam wibruje, żeby nie przegapić dalszych treści, a wszystkim osobom wspierającym kanał, bo to Wy jesteście tym realnym wsparciem. Właśnie to dzięki Wam między innymi ten wózek jest dalej przeze mnie i moich kolegów, koleżanki ciągnięty. Wszystkim tym, którzy wspierają kanał swoim dobrym słowem, czy też stawiając tam wirtualną kawę oraz osobom nie przewijającą reklam, bardzo serdecznie dziękuję, a ci, którzy tego jeszcze nie zrobili, jeżeli macie taką ochotę i wynagrodzić nam właśnie robioną tu pracę, zapraszam do opisu pod filmem. To lecimy. Nasi chłopcy. Tak z mojej perspektywy powiem tak na początek, czy Polacy w Wehrmachcie, czy w innych, no w Wehrmachcie głównie. Czy to była prawda? Tak, była prawda, oczywiście, że tak. Ja się nasłuchałem właśnie od babci, która właśnie mieszkała na Kaszubach mówiła, jak wpadał autobus i albo podpisujesz Volkslistę, albo wyjeżdżasz walczyć, i tak robili, pakowali autobus. Tam, gdzie nie podpisali, to gość szedł na front, a, a rodzina została wywożona i zaraz zjawiali się tydzień później osadnicy, którzy wchodzili do ich chałupy. Taka podmiana, jeżeli chodzi właśnie o okręg Chojnice, okolice, Bory Tucholskie, to tu już jest relacja mojej babci. No właśnie, ale tytuł Nasi chłopcy mnie osobiście zagotował. Nie wiem jak was, no ale dobrze, zacznijmy od tego, co się mówi, co mówią gazety. Ogólnie, moi drodzy, to ta cała wystawa Nasi chłopcy w, w, właśnie w Muzeum w Gdańsku wywołała ogromne poruszenie i falę krytyki, szczególnie ze strony prawicowej, tak? Tak, jeżeli chodzi o media i politykę, czyli internet, bo reszta to wiadomo, to, to prawicowe za bardzo nie jest. E, jak co niektórzy mówią, tytuł tej wystawy z ich punktu widzenia jest nieakceptowalny i ja uważam, że też tak jest, też mam taki punkt widzenia. Uważam, że jest to jawna koordynacja, koordynacja tego wszystkiego, jawna prowokacja. Sam zresztą Kaczyński, widzę tutaj, grzmiał, mówił o skoordynowanej akcji i uderzenie w polską rację stanu. Jeszcze Andrzej Duda stwierdził, że jest to fałsz historyczny i e, moralna prowokacja i inne takie rzeczy, więc podobne mm, do tego stwierdzenia do, e, do, do, do moich. Ogólnie rzecz biorąc, wkleję Wam gazeta kropka p l, wkleję Wam link, żebyście sobie poczytali, ale jest tutaj e, niby jest ten fakt przedstawiony, że w pierwszej fazie, gdy Niemcy jeszcze myśleli, że uda im się zaciągnąć ludzi dobrowolnie, to praktycznie nikt się nie zgłosił, a później było jak, du, jak było. Jest, są przedstawione historie ludzi, ktoś tam się decydował na ucieczkę, był złapany, jednak został skazany na śmierć i tak dalej, i tak dalej. Są tam listy i inne takie, i inne takie rzeczy, prawda? E, niby historie takie są, czyli ludzi, którzy, ludzi, którzy zostali wcieleni do Wehrmachtu. E, siłą bądź nie. No i teraz motyw jest taki, dlaczego nie można było po prostu inaczej nazwać tej wystawy? Czy to było coś ciężkiego? Ja uważam, że nie. Ogólnie rzecz biorąc, są też ludzie, którzy mówią, ale oczywiście, tam widziałem taki artykuł, ależ oczywiście, tam się tylko pozytywnie wystawy, na temat wystawy wysławiali, mieszkańcy Gdańska oczywiście to byli, ponoć, że oczywiście jak najbardziej to przecież byli nasi chłopcy, oni byli tutaj i tak dalej, byli, mieszkali w Gdańsku, chociaż w tamtym okresie, wiecie, że to był ułamek procenta, znaczy chyba ile, trzy procent?
cztery procent nie pamiętam już teraz dokładnie, ale reszta to po, z tego co wiem, z tego co ja wyczytałem, to byli sami Niemcy, że Gdańsk tak naprawdę, wolne miasto Gdańsk, to był bardziej niemiecki niż polski. No ale cóż, dobrze. W każdym razie oświadczenie Muzeum Gdańska, wystawa czasowa Nasi chłopcy, jeszcze możecie na nią iść. Słuchajcie. Sprzeciwiamy się niesprawiedliwym i powierzchownym ocenom pojawiającym się w przestrzeni publicznej w związku z wystawą Nasi chłopcy, mieszkańcy Pomorza Gdańskiego w Armii trzeciej Rzeszy. Wyłącznie ze strony osób, które nie zapoznały się z samą ekspozycją, ani jej kontekstem historycznym i edukacyjnym. Ubolewamy nad tym, że narracja wokół wystawy była wykorzystywana instrumentalnie do celów politycznych. Ja myślę, że sama nazwa już jest ze strony wystawy do celów politycznych. Takie programowanie społeczeństwa. Tutaj słyszałem, mosty mają mieć zmienione nazwy na niemieckie, takie jak kiedyś, Kaiserbrücke czy coś w tym stylu. Nieważne, szaleństwo. Muzeum Gdańska oświadcza w związku z wystawą czasową Nasi chłopcy, że wystawa została przygotowana we współpracy z Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku i Centrum Badań Historycznych P A N w Berlinie. To efekt pracy zespołu historyków i muzealników, którzy od lat zajmują się dokumentowaniem złożonych losów mieszkańców Pomorza i innych ziem wcielonych do Rzeszy. Celem wystawy jest pokazanie tragicznego losu ludzi, którzy po trzydziestym dziewiątym roku znaleźli się pod brutalnym przymusem wpisani na Volkslistę, to o czym mówiłem, powoływanie do Wehrmachtu pod groźbą represji wobec siebie i rodzin. I powiedzcie mi, czy nie można było tego nazwać inaczej i byłoby wszystko ok. Ale ja chcę wam jeszcze coś pokazać, bo coś mnie tam zaciekawiło. Dlaczego takie coś wisi na ścianie? To jest ciekawe. I powiedzcie mi, że tutaj nie ma w tym wszystkim polityki. <laughs> Popatrzcie na to. Zainteresowało mnie to, co tutaj widzicie. Atak Wehrmachtem. PiS sięgnął po Wehrmacht. No faktycznie, historia z tamtego czasu. Tutaj na przykład dziadek z Wehrmachtu, odzew, książka tutaj, dziadek w Wehrmachcie. Najbardziej mnie jednak właśnie, kochani, zainteresowało coś takiego, że można tam wieszać takie karteczki, co się myśli i tak dalej, że tam ktoś na dole napisze trudny, trudny temat, czy cie-, o ciężki temat i tak dalej. Można tam wytyczy, wyczytać na tej dolnej kartce, ale mnie zainteresowała ta góra. Tragedia i dupochron Rudego. Co kto uważa? A na koniec chciałbym, żebyście obejrzeli krótki film razem ze mną. I no cóż, ja po prostu nie będę komentował, a wy, kochani, posłuchajcie. Uwierzcie mi, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rozmowa. trzy minuty czterdzieści cztery sekundy, naprawdę warto posłuchać.
Wystawie nie ma tego, co pan powiedział, że zostali przemieleni przez Wehrmacht. To pan powiedział, pan powiedział prawdę. Przemieleni. A tutaj łżecie. Manipulujecie pojęciami. To nie jest przywracanie nam W prawdzie.
Odwracacie pojęcia. Kata równa się z ofiarą.
Odwracacie pojęcia.
Z Polaka robicie także katów.
To nie jest nasza historia.
To jest problem. To, co pan teraz powiedział, bo ja pana też słuchałam, przedstawił pan prawdę trochę tak, jak, tak, jak powinno to być przedstawiane. To, co powiedział pan Zbigniew. Pan mówił o tym przemieleniu przez Wehrmacht. Na tej wystawie, jak się wchodzi, ja nie widzę konkretnych informacji dotyczących tego, jakie były statystyki. Ile osób dobrowolnie, a ile przymusowo walczyło w Wehrmachcie.
Praktycznie wszyscy przymusowo, no.
No właśnie, ale tego nie widać. Z tej wystawy laik, ja nie mówię o osobie, która jest zainteresowana, ja mówię o turystach, którzy tutaj wejdą. Dla tych turystów wynika z tego, że po prostu Polacy bardzo chętnie, tak jak tu jest napisane, towarzyszył im co prawda strach, przygnębienie, ale nierzadko też ekscytacja wywołana nowym doświadczeniem i możliwością zobaczenia nieznanych dotąd stron.
Niesamowite.
Niemcy przyjdą, będą się cieszyć, co zafundowaliśmy może tym Polakom wycieczkę, co? Tak to wygląda, tak to przedstawiliście, szanowni państwo.
A dlaczego to się nazywa nasi chłopcy, a nie na przykład przymusowa armia albo żołnierze wbrew swojej woli?
Decyzje kuratorskie odnośnie tekstu zostają
Mhm.
Niech pan nie ucieka, niech pan nie ucieka.
decyzjami kuratorskimi zespołu
Niech pan nie ucieka, to jest ucieczka.
A kto, którego zespołu, jeżeli pan raczy powiedzieć?
doktora Andrzeja Hoi, który jest głównym kuratorem tej wystawy.
A w pana ocenie określenie, że nasi chłopcy, gdy mówimy o ludziach, którzy zostali siłą zdecydowanej większości sytuacji wcieleni do niemieckiego Wehrmachtu, czy to jest pana zdaniem właściwe określenie? Czy, najważ- czy ważniejsza jest czynność, ważniejszy jest stan, w jakim Polaków umieszczono przymusowo, czy ważniejsze jest powiedzenie nasi chłopcy, bo zobaczcie, kto był też w Wehrmachcie? A to w jakich okolicznościach przy takiej nazwie wystawy no, schodzi na dalszy plan?
Umiejętności erystyczne pana radnego są mi szeroko znane, natomiast tam na wystawie jest Leon Gierszewski, brat mojego dziadka, siłą wcielony do Wehrmachtu. Czy ja po osiemdziesięciu latach, jako osoba mająca takie historie w rodzinie, powinienem się ich bać? Nie. To jest syn pomorskiej ziemi.
A kto sugeruje, że pan powinien się tego bać? My mówimy o tym, że przede wszystkim nazwa tego przedsięwzięcia jest nazwą, która może i w moim odczuciu wprowadza w błąd, bo jest postawiony akcent nasi chłopcy, czyli nie, że obcy chłopcy, tylko nasi, zobaczcie tutaj, a sednem było co? Sednem było to, że niemiecki okupant siłą wcielał, że siłą wcielał polskich obywateli do Wehrmachtu, w którym oni ginęli masowo.
Przemielił przez Wehrmacht. Przemielił. Tak.
Już odwołanie padło w artykule.
Niemiecka polityka propagandy nam wmawiała, że byli nasi ojcowie, nasze matki i teraz wy nam wmawiacie, że to nasi chłopcy mordowali Polaków. To jest bardzo niebezpieczne zrównywanie, bo mówimy dzisiaj o reparacjach ze strony Niemiec. A jak Niemcy mają nam dzisiaj zapłacić za repa- te reparacje, skoro Polacy się zaczynają przyznawać do winy? To jedno. Po drugie, czy Niemcy tak dbają o tą historię? Ja sprawdzałam wszystkie podręczniki do każdego landu, podręczniki do szkół wyższych w Niemczech. W ramach Fundacji Łączy Nas Polska przewertowałam każdy land. I wie pan co? Tam tak się nie rozpisują o drugiej wojnie światowej. Nie ma w ogóle o ofiarach polskich. Mowa o Cyganach, mowa o L G B T.
O homoseksualistach, o Polakach nie ma nic. I oni o to nie dbają. Postawili nam głaz jako zastępstwo pomnika. A wy tutaj cały czas tworzycie różne wystawy, pomniki czczące ludzi. Czemu pan się śmieje? Ja mówię o mordowaniu, ja mówię o mordowaniu Polaków przez Niemców.
Panie radny.
No, no i widzieliście, a panu było śmiesznie. Panu było śmiesznie. Tyle, myślę, że mój dalszy komentarz już nie jest potrzebny. Jestem ciekawy waszego zdania, co wy na ten temat myślicie. Czy jest z czego aferę robić, czy nie, bo <laughs> czy Polacy mają prawo czuć się niezadowoleni, czy nie? Mi osobiście ta nazwa przeszkadza. Nie jest dla mnie... Wkurza mnie po prostu. Naprawdę. Wkurza mnie. Ale kartki mi się podobały tam, że można pisać, więc pewnie te z waszymi wpisami będą niezadowolenia, oczywiście z wpisami niezadowolenia będą kasowane, wyrzucane. Kochani, tyle. Łapka w górę, dzwoneczek, subskrybuj, komentarz taktyczny, grzeczny, przypominam. Jeszcze raz zapraszam do zapoznania się z opisem pod filmem. Możecie tam znaleźć różne formy wsparcia, w tym na przykład postawienie wirtualnej kawy dla, dla mnie lub innych redaktorów właśnie redakcji A S Info. Jesteśmy Wam za to bardzo wdzięczni. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem ciekawy Waszych opinii. Do usłyszenia. Cześć.